Dla mnie temat dziewięć powinien pojawić się znacznie wcześniej w cyklu szkolenia. Uświadomienie niepewności systemu i traktowanie go tylko jako wytyczne jest dla mnie bolesnym odkryciem. Po kilku miesiącach testu mojego systemu na F dwadzieścia, gdzie przynosił zawsze miesięczne zyski, był lepszy od moich indywidualnych zagrań, postanowiłem w grudniu bezwzględnie stosować się do jego wskazań. Efekt totalna porażka. Akurat teraz system wydawało się dobro, okazał się fatalny. I pytanie, dlaczego zawsze tak się dzieje, że jak już zaczynamy przełamywać niepewność, dostajemy strzał w plecy? Można na to spojrzeć z dwóch stron. To znaczy dobrze, że ten strzał w plecy dostał pan teraz, a mam nadzieję, że nie, nie grał pan jeszcze live, a jeżeli już, to na małych, na małych yy, sumach. E, dlatego, że jak rozumiem, to przejście, kiedy pan zaczął stosować tylko ten, ten właśnie ten, ten swój system i on wszedł w okres strat, było związane tylko z, znaczy ten okres strat jest związany tylko z tym, że się system, znaczy, że się rynek zmienił. Być może jest tak, że po prostu testował pan system w silnym trendzie, czy testował pan system w trendzie. Jeżeli system wszedł w okres innego zachowania, to znaczy w jakiś trend boczny, to w tym momencie może pan mieć po prostu serię strat. Teraz testował pan wiele miesięcy. No i tutaj jest pewien problem. Czy testował pan wiele miesięcy? Ile sygnałów pan wtedy miał? Do, do czego zmierzam? Te wiele miesięcy, powiedzmy jest to cztery czy pięć, sześć miesięcy, siedem miesięcy. Jeżeli jest system i nie gra pan w skali dziennej, tylko na przykład, przepraszam, nie gra pan w skali tam powiedzmy godzinnej, ale w takiej skali też w tym okresie mogą być same, bo jeżeli rynek jest w trendzie, jest jeden charakter rynku. Jeżeli pan grał, a nie testował jeszcze wcześniej, patrząc, że rynek może mieć rozmaite inne charakterystyki, nie tylko trend, no to w tym momencie tych sygnałów, które pan przetestował, jest za mało. I po prostu rynek, przepraszam, i system musi sobie radzić w rozmaitych sytuacjach rynkowych. To znaczy i w trendzie, i w trendzie spadkowym, trendzie wzrostowym, w trendzie, bo jak rozumiem, to, to są kontrakty, ewentualnie w trendzie bocznym. Czy ewentualnie będzie tak, że po prostu w, w trendzie będzie, będą sygnały, które będą przynosiły zyski, a w trendzie bocznym w zatrzym- przy zatrzymaniu trendu będą po prostu przynosiły systematycznie straty. Oczywiście z jednej strony, wie pan, jest to nieszczęście, z drugiej strony jest to szczęście, bo czegoś się pan nauczył. To znaczy, że rynek może się zachowywać w taki sposób. Okej, ja rozumiem, rozumiem absolutnie sytuację, w której po prostu dla pana jest to ciężkie do zniesienia psychicznie. Natomiast proszę z tego wyciągnąć sensowną naukę, że po prostu ten system tak ma i przyjrzeć się, że taką serię, jaką pan miał strat, no to trzeba ją będzie przetrwać. W momencie, kiedy pan będzie kontrolował straty, to w tym momencie, znaczy tak, jest to nauka, ja tego systemu nie znam, jest to nauka i po prostu trzeba ją wziąć pod uwagę. Ja rozumiem, że teraz jakby odtworzenie tego poczucia zaufania do systemu będzie troszeczkę trwało, ale tak naprawdę, wie pan, no, ja też mam takie, takie, takie po prostu przeświadczenie, że to, co nas spotyka, wie pan, to nie jest bez sensu. Że to wtedy, kiedy trzeba, to akurat my się tego uczymy. Wchodzi pan, liczy pan na coś, dostaje pan po łapach. Dobra, trzeba się wycofać i trzeba popatrzeć, czy ja o czymś nie zapomniałem, czego ta sytuacja ma mnie nauczyć. W momencie, kiedy tam pan tak w ten sposób będzie podchodził, to po prostu będzie panu łatwiej. I, i tak, no, z boju, że tak powiem, pochodzi większość wiedzy, którą ja przekazuję. Mogę panu współczuć, a z drugiej strony widzę w tym, że tak powiem, palec Boży, że akurat w momencie, kiedy pan wszedł, to trend się zmienił, jeden charakterystyka rynku się zmieniła i efekt jest taki, że, że musi pan być przygotowany na tego typu rzeczy, jeżeli chce pan być po prostu traderem, który będzie się z tego utrzymywał przez wiele lat. Trzeba być przygotowanym, trzeba to wziąć pod uwagę. I teraz do pana, od pana pomysłowości, sprytu, inteligencji zależy po prostu, co pan z tą wiedzą zrobi, w jaki sposób pan, że tak powiem, podejdzie do tematu po to, żeby wziąć pod uwagę, że takie rzeczy mogą pana spotykać i mimo wszystko jeszcze przejść nad tym do porządku dziennego.